Kochani, z tej strony @Melatii_official i dzisiaj sobie gramy w Murder Mystery 2. Wiem, że bardzo dawno nie było żadnych odcinków, ale postanowiłam, że z okazji 2000 subskrypcji nagram coś. No i właśnie, teraz pokażę Wam, jak się zmienił mój level. Mój level obecnie jest 595. Tak się prezentuje. Wiem, że jest mało zwycięzców jako szeryf, jak na ten level, ale ja sobie nie utrzymuję, tylko od razu zmieniam, ale postanowiłam, że będę sobie tak troszkę przytrzymywać. I tak, moje brońki. Takie, takie i takie. Miałam tak jakby lepsze i będę mieć może IC Percer, ale tak jakby nie wiem kiedy, ale mi się wydaje, że dopiero w przyszłym roku szkolnym. Okej, wiemy, kto jest szeryfem. Tak, wiemy. O, ej. Dawaj, dawaj, nawalaj! Nie, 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 nie! Ja chcę gana. Ja chcę gana! Ja bym chciała w ogóle mieć szkic. I ja dam jej taki jeden set. Taki jeden secior. Ja pierdziu, czemu mnie? No kurde, zabiło mnie. Ale no cóż, spamer, trochę hitbox i wiadomo. No to jakby laska totalnie nie umie grać, oprócz tego, że ma speed glitcha. No wow. Dobra, brawo! Brawo, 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 brawo. I co by można jej tu dać ze sketcha? Drzewo. Maja. O, hej. Hejo. Okej, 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 okej. Ej, wiesz jak... Co? No, napiszę po prostu nie. A, M, G, S, K, za, 400 z 2018. Z 2018. Ludzie. <laughs> O Jezu, szeryf. A ja jak nagrywam, to zawsze przegrywam jako szeryf. Jezu, jakie trzyma? Tri.
Kto morduje?
A do ba do ba do ba do ba do.
Kto morduje?
A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do. A do ba do ba do. Do ba do ba do. A do A do ba do ba do.
Jak, czekaj.
A do ba do ba do ba do ba do.
Jest. Okej. Jezu, ona pisze S, a nie ona. Dobra, czyli dajemy jej trade'a tutaj. I to. Omega, ona się zgodziła! Ej, serio? Ja nigdy nie mogłam wylosować sketcha. Omega, ludzie, będę mieć... Jezu, bez kwiatowego. Ludzie, serio? Ona się zgodzi?
A few moments later.
Ogólnie. No nie! Nie wiem, jak ja mam lagi? Nie wiem, ale ludzie, ogólnie możecie ocenić mojego skina od 1 do 10. XD, bo czemu nie? Dobra, zobaczmy sobie, jak Hania będzie teraz grać. Radzi sobie w sumie całkiem dobrze. W sumie ma nawet wysoki level, ale chciałabym od razu do tego robota. OMG, brawo. Dobra. To jak? Teraz napiszę. To jak? Czekaj, no daj tego trade'a. Okej, dołożę ci coś jeszcze. Tylko ja nie wiem, co ci jeszcze do tego dołożyć, bo ja jestem totalnie biedna. O. Zaraz będę pewnie...
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do
To.
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo
I mogę?
A do ba do ba do.
Nie, nie mogę.
Ba do do do. A do ba do Ba do. A do ba do ba do ba
Dobra, o, ej, mega dziękuję.
A do ba do ba do. A do ba do ba do
Mam sketcha i mam nadzieję, że będę nim wygrywać, bo normalnie mega lubię sketcha.
A do ba do
Ja go dałam kiedyś za nic. Ogólnie ten triset jest bardzo tani i mogę sobie kupić go jeszcze raz.
A do ba do ba do ba do.
Hej. No. Maja! Proszę, szeryf. Morderca. Nie najgorzej, ale nienawidzę tej mapy. Ach, ta młodzież. Co? Dobra. Jezu. Marta. No kurde! Dobra, walić. Martę sobie zostawię na potem. Ogólnie, jakbyście nie wiedzieli, to ja gram na tablecie od jakiegoś czasu i radzę sobie całkiem, całkiem. Jak ogólnie na tablet, ale mogło być zawsze lepiej. Nie mogę się jeszcze tak troszkę przyzwyczaić, bo grałam na telefonie tak jeszcze... Bo miałam grę na tableta i się troszkę odzwyczaiłam i dopiero od niedawna mam. Okej, udało się. Zabijam ją pytaniem. Okej. Ej, gdzie jest Mata? Sorka. Sorki, naprawdę. I teraz została nam Mata. Ej, jakim cudem ja jej nie zabijam w ogóle? Ej! Gdzie ona jest? No kurde, nie zdążę. Przegram. Ja pierdziu, gdzie ona poszła? O Jezus. No i teraz przegram na stówę, bo się gdzieś schowała. No Marta, weź wyjdź, please. O, dobra, ślady są ślady.
Co? Co? Ale że jak? Jakim cudem ona uciekła? Ej, Marta, wiesz co? Gdzie ona znowu się podziała? Matko... Junking. Jest! <clears throat> Dobra, sorry wszystkim. No ale przynajmniej się udało. Dobra, udało mi się nawet, więc spoko. No. Bo ogólnie to jest, tutaj są 4 osoby, które są moimi znajomymi w ogóle. Masz obojętnego zapchantą. Czekaj. Które to było? Mam. Znowu murder? Ja bym mogła w sumie jej zatrudnić miętówkę. Albo nie. Lodołamacz. Wiem, że mi się nie opłaca. Bo to ma jakieś 40 walua.
Do ba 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 do
70. No szybciej.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do.
Dobra, nie, nie zabijamy jej na razie. Ej. Co jest? Ktoś tu wlazł? Nie. Dobra, udało się. Tylko strasznie mi teraz laguje, jak w ogóle nagrywam. Przepraszam, Wika. No kurde, ucieka mi.
Okej. Nawet spoko teraz mi w ogóle idzie. Matko. XD. No jakim cudem? Zostało mi 50 sekund. Jezu, nie zdążę. No Jezu, wyłaź. Gdzie ona polazła? Jest! Udało mi się. Więc całe szczęście. Udało się. Hejusia Wika i Hejusia Ineska. Ogólnie fajnie, że byłam dwa razy pod rząd murderem. To jest moja koleżanka. Ona to jest Ineska. Ona wystąpiła też również w teledysku moim. No, jakim teledysku?
A boo ba doo ba doo
I tak jakby, no.
A do a do ba do ba do a do ba do ba do do do. A do ba do ba do.
Mata strzelaj, bo ich cygana.
Do ba do. A do ba do ba do a do ba do ba do ba do. A do ba do ba do.
No, halo.
A do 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 do. A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do ba do.
OMG. Ogólnie nie wiem do końca. Dobra, nieważne. Głosujemy na tą mapę, bo czemu nie? Jeżeli wy też czekacie na razie na event nowy, ten wielkanocny, to możecie napisać w komentarzu hashtag event. To ten, no. To zobaczę, że wy też na niego czekacie, bo ja w ogóle strasznie długo czekam już. Ogólnie sobie teraz jem jajeczko czekoladowe, wielkanocne, bo czemu nie?
Ogólnie możecie ocenić sobie od razu mojego skinka. A, bo ja miałam wcześniej nie emotki. Popatrzcie, bo w tamtym odcinku miałam tylko kilka emotek za Robuxy. A teraz mam taką, to ona była. Taką mam. Taką. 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 Jeszcze taką. Taką i tyle. W sumie to jeszcze mam niektóre emotki nawet nie użyte, nie włożone tutaj, bo na przykład te są mi tak jakby najbardziej potrzebne do MM2. Mam jeszcze takie jedne, które mam, ale nie używam. Aha, XD. Teraz jestem znowu murderem. UW. Matko. Okej, jest gun na wolności. No to jak Maja ogólnie teraz z szeryfem, to w życiu nie wiem. A może jednak? Ogólnie na tym serwerze nie mam z nikim teama, więc mi to robi na rękę. Musimy troszkę... Ja muszę przynajmniej... Czemu ona nie bierze guna? XD, UW, Slay. <laughs> Zabijają. Dlatego nie polecam trochę ze mną rankingować, bo jak to się mówi? No, z tych skoków, bo w sumie ja sobie nawet z tym radzę, więc ten, no. Nie mogę znaleźć żadnej tej ostatniej osoby. No, gdzie? Prawdopodobnie ogólnie w skrytce.
Albo jest AFK. No, pewnie jest AFK. Czekajcie, kto... Okej. Udało mi się. Więc znów, bardzo fajnie.
Robloxowe creepypasty. Lamaga 282. W 2020 roku dziewczyna o imieniu Adele dostała nowy telefon od rodziców na urodziny. Telefon był używany, ale nie sprawiało to nikomu problemów. Zainstalowała swoje ulubione gry, m.in. Robloxa. Zalogowała się na swoje konto. Po kilku dniach zagrała ze swoimi przyjaciółmi w Robloxa. Poznała w Mepcipy osobę o imieniu Lamaga 282. Osoba wydawała się, jakby dopiero co stworzyła te konto. Data stworzenia konta była taka sama jak data, gdy kupiła używany telefon. Lamaga 282 stał się jednym z najlepszych przyjaciół Adele. Po 2 miesiącach znajomości Lamaga 282 zaczął się zachowywać się bardzo dziwnie, zadawał jej pytania typu: czy ktoś by za tobą tęsknił, jakbyś nagle zniknęła? Dziewczyna wiedziała, że coś jest nie tak i zaczęła trochę ignorować Lamagę 282. W końcu miała go dość i zerwała z nim kontakt. 3 dni później na jej Gmail przychodziły dziwne wiadomości. W końcu jakiś podejrzany numer do niej zadzwonił i ukazała się jej ta wiadomość.
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go.
Do dziś nigdy nie odkryto, co się stało z Adele. Napisz koniecznie w komentarzu swoją teorię, co mogło się z nią stać.
Ej, dobra, ogólnie to jesteśmy teraz, walczę tutaj sobie o życie, bo teraz murder, widzicie, tam jest murder, tu jestem ja, troszkę się boję, tutaj nie ukrywam. I no, oby mnie nie zabiła. Oj. No i brawo. Witas majonez. No dobra. Myślę w sumie, że będziemy mogli już kończyć ten odcinek i szykujcie się na nowy, który będzie też najprawdopodobniej za 4 miesiące. Bajo!